O pierdolony.
Zerwał się?
No.
Okej.
Dajcie matę. Fajnie, że...
No normalnie, że siemano A czekaj, tu znaczy tylko się...
Ale że tak.
Dobra, nagrywa się.
A i w ogóle przez to masz to powiadomienie, bo jest za mała karta na za dużą jakość.
No wiem.
No, to nie nagrywaj w takiej jakości. Siemano, z tej strony Ryboholicy. Dzisiaj jesteśmy na łowisku pod Warszawą. Nie będziemy zdradzać, żeby tutaj nie było za dużych tłumów.
No.
No i co, możemy zdradzić, że już jesteśmy tutaj chwilę, jest na razie fajnie. I łapcie przebitki. Ale chyba
Do tego podbieraka twojego się zmieści?
no nie wiem, tylko że nie wyciągaj go do góry, tylko do, wiesz, tak bardziej pionowo, nie? Bo będzie po podbieraku. Kurwa, no jebany się zamurował i nie mogę nic z nim zrobić. O pierdolony.
Zerwał się?
No. Kurwa, tak daleko.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, bo ty mi go złamiesz, kurwa.
A, dobra, przepraszam. Daj ci pomogę.
Nie, nie, nie tak, nie tak, nie tak, broń Boże, nie tak, kurwa. Tych podbieraków, kurwa.
No, broń Boże, nie tak, nie tak, nie tak.
Karaś.
Proszę bardzo, pierwsza rybka dzisiaj na wypadzie. Karaś złocisty.
Pierwszy raz w życiu. No też mi się wydaje, że ten, że złocisty.
Proszę bardzo. Zawodnik Kamil złowił właśnie karasia złocistego.
Ty szczerze to nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Gdzieś tu wiem, że na prawo. I raczej z drugiej strony Kasper stań.
<clears throat> Kolejne branie, proszę bardzo. Na komercji.
Że mam bez zadziora.
Ale duży, co? O kurde.
Dobra, dobra, i spokojnie z tym podbierakiem.
Ojejku.
Złap za kosz. Dobra, i góra.
Proszę, jaki ładny okaz. No to 3 kilo. Karpik. Powiedz coś na ten temat.
No, życiówka, życiówka. Bardzo się cieszę. Dobrze, że dzisiaj przyjechaliśmy na tę komercję, się zdecydowaliśmy, bo jest fajnie, coś się dzieje w końcu, a nie tak jak na miejscowości G, <laughs> że tak powiem, pod Warszawą.
Pod Warszawą. Z drugiej strony.
Ale no bardzo fajnie, bardzo fajnie, cieszę się i myślę, że no a my to w sumie dopiero przyjechaliśmy, nie? Jeszcze dużo łowienia przed nami. Dobrze.
No nie wiem, jesteśmy ze... No z półtorej godziny jesteśmy.
No.
A łowimy może z godzinę.
No.
Zanim się rozstawił człowiek.
Kiełbaska już się smaży. Dzisiaj bez żadnego challenge'u, tylko nastawieni na bardzo, bardzo duże karpie.
Po prostu testujemy komercję, tak? I no nie wiem co.
No na razie jest fajnie, fajnie się zapowiada. Zobaczymy, czy akurat trafiliśmy w taką godzinę brań, czy tu taki jest po prostu. Jak tu taki jest, no to fajnie tu przyjechać, nie?
No wiadomo.
Dobra, zobaczymy dalej.
Zobaczymy, tak? Damy znać, tak?
A nie, ten. Karaś srebrzysty. O, to nawet nie ma co pod podbierakiem.
No to Kacperek. Która rybka dzisiaj? Druga rybka. Oj, bo ja nie widzę tej żyłki. Miałeś większą?
Mateusz, masz jakiegoś tipa na plączącą się żyłkę?
Czyli miałeś większą rybkę, powiadasz.
Ale gdzie? Przed tym? Przed koszykiem?
A jaka to była rybka?
Karpik.
Też karpik? No to co powiesz o tym łowisku?
Co?
Jak na razie 5 dych nie stracone.
Chyba się wyspał kolega, chyba się wyspał. Umiejętności po prostu. Jesiotr!
No. Kurwa, boję się o ten chuj podbierak, żeby go nie złamać.
No tylko tak po prostu do góry go dasz.
Wow!
Gdzie on kurwa jest?
Spierdala. Ty, wchodzi pod ten.
Kurwa, no kompletnie nie widać, gdzie on jest.
Który?
Daj ten coś podłożyć.
Płynie w twój zestaw.
Ale mi serce bije.
Czyli co, może to jest życiówka, co?
No jesiotra nigdy w życiu.
Nigdy w życiu nie złowiłeś jesiotra.
Nie. Jeszcze za bok złapany, za płetwę.
O kurde.
Nie, no normalnie jest złapany.
Dawaj, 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 dawaj.
To on chyba już brzuchem do...
No dawaj!
O kurde.
Ty, ale ty go już odhaczyłeś, kolego.
A tu jest jakaś stara jego. Dobra, jak ten to się uda, to stare wyjmiemy. Nie, nie. Nie uda się.
No, powiedz Kamilku,
Może zdejmę czapka.
jak dzisiaj połowy się udają?
Dzisiaj bardzo dobrze się połowy udają. Są już dwa gatunki, których jeszcze nigdy w życiu nie złowiłem, z czego jeden jesiotr, co się bardzo cieszę i to dosyć duży.
No, na razie taki spokojny content, tak?
Na razie tak. Na razie siedzimy, kiełbaska, grillek, piwko zero oczywiście.
Jak urośniemy w siłę, to może coś zdoła nam się nagrać fajnego, lepszego. Czyli jak na ten moment polecasz tutaj? Znaczy polecasz.
Polecam, no nie będziemy zdradzać, bo no wiadomo, jak to zawsze miejscówki dobre się rozchodzą szybko, jak w piekarni bułeczki, ale no fajne, fajne, naprawdę.
No bo nie.
Szok, że... O! I chuj. Kasper by dostał w łeb podajnikiem. Albo ty.
Albo ja.
No zajebiście jest na razie. Nie spodziewaliśmy się, że w ogóle tutaj takie ryby mogą być. No i walczymy dalej.
Mi niestety jeszcze się nic nie udało złowić, ale spokojnie, spokojnie. Na pewno się uda. Tutaj mamy kolegę, któremu już się udało złowić dwie rybki. No, ja jeszcze nie. Może coś pokroju tego, co Kasper włowił ostatnio. Znaczy przed chwilą.
No.
No, jak widać jest tu jest bardzo, no bardzo dużo tych ryb. Jest zarybione, nie to co na PZW, <laughs> że tak powiem. No i co? <clears throat> Walczymy dalej. Opowiedz, co się stało, Kamilku.
No niestety poszła. No, wędka nie wytrzymała presji, że tak powiem.
Szczytóweczka poszła. Pech. Los tak chciał niestety. I niestety ja kończę łowienie na rzecz tego pana.
Na rzecz zawodowca.
No niestety, mi dzisiaj się nic nie uda złowić. No cóż, poświęcę się dla dobra kolegi, bo jestem dobry chłopak.
Po prostu ci się nie chce.
Nie, on powiedział, że ten. On powiedział, że przyjmuje mój zestaw, no to mu oddam.
Nie no, karaś to chyba nie.
Kamil, jak coś to co się nagrywa, nie?
Tołpyga. Albo amur. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra.
Proszę bardzo, jaki piękny okaz. Co to jest?
Amur chyba.
Amur. Okej. Ile dzisiaj złowiłeś?
4. I każdy inny gatunek.
O, proszę.
Bingo! Właśnie. No.
Powiedz, co dzisiaj złowiłeś?
Dzisiaj był... Co był? Jesiotr był. Była tołpyga? To była tołpyga? Albo amur. Amur, no.
Amur raczej, bo tutaj...
Amury.
Amury, liny, karasie, szczupaki i sumy.
No to amur był ten. Karp był dosyć duży. Karaś polski, tak zwany złocisty. I co jeszcze było? A, i jesiotr.
No jesiotr, którego tutaj nie ma podanego, <laughs> że jest do złowienia, także jakiś fake info albo jakiś się wziął z nieba wyskoczył, nie wiadomo. Także dzisiaj chyba fajnie, fajnie dzisiaj, co?
No bardzo.
Kamilku?
Dla mnie bardzo, dla chłopaków nie za bardzo.
No ja to nic nie złowiłem dzisiaj, no ale...
Może chcesz, Mateusz, tutaj usiąść, bo ja to już nie wiem, czy ja będę łowił.
Co mówisz, Kacperku?
Ja i tak jestem zadowolony.
Ale nie, bo mi się niewygodnie tą wędką, kurwa, łowi.
Tak.
No, ale złapałeś tylko dwie rybki.
No i co, jestem z karpia zadowolony.
Chodź się przesiądziesz tutaj.
A, w ten sposób.
Tak.
No dobrze, niechaj tak będzie.
Uważaj, bo on się wysuwa.
A on się wysunie do samego końca?
Aha. Ale ładny. Pełnołuskiego to chyba jeszcze nie widziałem na oczy. A? Chyba Mateusz PB, co?
Nie.
Nie?
Nie.
Ale ogromny, weź nagraj go.
No a co profesjonalista, ten profesjonalista.
Uważaj, tu masz żyłkę.
Czy to jest?
No. Ale to jest kawał ryby, no. Jakby nie było. Dobra, szybkie ujęcie i do wody.
No duży jest. Ogromny.
Dobra, ekstra.
Dobra. Do wody.
Łe, malizna przy tych.
Proszę bardzo, jaka ładna rybka. I co, Kasperku, powiesz?
Fajnie, fajnie, mi wszystko cieszy.
Tak?
Tak.
Ale zadowolony jesteś.
Jestem zadowolony z łowiska, jestem, tak.
No to bardzo dobrze chyba, co?
Tak.
<laughs> Proszę bardzo, to jest gość, który dzisiaj złowił ile ryb? Proszę powiedzieć?
3.
3 rybki. Jakie to były?
Dwa karpie i karasek.
Jak? Jeszcze raz?
Karaś srebrzysty.
Karaś. O. No i ładnie.
Jak se ona chce pojechać, to niech se pojedzie.
Nie, jest. O kurde, się ręka boli od tego.
No.
Ciężka jest.
Nie, niżej wędka, spokojnie. No. Dobra, czekaj, czekaj sekundę. No.
Z tą kłodą weź. O jebana. Ciężka. No i chuj.
Dobrze, że w cymbał nie dostałem. <laughs> Ale widziałeś przynajmniej.
<laughs> Zajebiście.
I co, Kubuś, jak wrażenia?
No przykro mi jest, bo się nie udało się jej złapać. Się zrywała dosłownie pod samą końcówką, że tak powiem. No nic, rzucam ostatni raz. I zobaczymy, może się uda coś fajnego. Szczerze nie wiem, co to było. Chyba jakiś karpik. Karpik chyba, no. Coś tak widziałem go kątem oka tylko. Ale ogólnie chociaż pierwsze branie miałem, tak?
Nie dorzuci do klipa, jak nic, nie dorzuci. Pa. A widzisz, jak go zmotywowałem?
Ale i tak, to nie tutaj chyba, co?
O to właśnie mi chodziło.
Klipa miałeś rzucić.
No.
Super, brawo, Kuba.
Wjechałeś na ambicje, co ci powiem, no.
No właśnie o to chodziło.
Ambicje, które ja nie mam, bo ja nie umiem łowić, ale musiałem, po prostu ostatni, tak, że tak powiem, last dancing. Musiałem. No nic, czekamy. Czekamy i może coś się uda przez ten ostatnie 15 minut.
Brać?
No.
Nie. No. No ale no serio się pytam, no.
<laughs>
A, co za
Żegnamy się z dzisiejszymi przygodami. Na dzisiejszym łowisku było bardzo fajnie, dużo, dużo nowych ryb. Fajne gatunki powjeżdżały, no ale to już widzieliście na pewno.
No, mi się niestety zerwała rybka. Zresztą to było nagrane, widać to. No nic, ale ogólnie w porządku chyba miejscówka, co?
No, myślę, że wrócimy jeszcze nie raz. No i co? I do następnego, nie?
I widzimy się w następną niedzielę o 15. Bye! Ej, zobacz, jak czy dobrze widać. O, w ten sposób jak stoję. Bo ja nie widzę na odległość.
No, tylko chowasz ręce, kurwa jebana.